Uratowaliście ten kanał i chciałbym Wam za to bardzo podziękować. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało się wreszcie uruchomić coś, o czym myślałem od bardzo dawna, czyli kanał na YouTube, ale tym razem po polsku. Od kilku już lat prowadziłem kanał w języku angielskim, na którym udostępniałem swoje projekty. Udało się tam zebrać jak do tej pory trochę ponad sto tysięcy subskrypcji. Bardzo chciałem sprawdzić, czy coś podobnego uda się po polsku. Kanał wystartował w połowie kwietnia, kiedy to opublikowałem zapowiedź kanału. Poinformowałem również moich subskrybentów z głównego kanału, że zaczynam coś nowego, tym razem po polsku, i tak udało się zebrać pierwsze sto subskrypcji. Kilka dni później pojawił się film o jednym z moich najbardziej popularnych projektów, czyli Dremel C N C. I od tamtego momentu filmy pojawiały się już dosyć regularnie. Film o robocie śledzącym piłkę nie poradził sobie aż tak dobrze, jak tego chciałem, ale i tak jestem z tego projektu bardzo dumny i myślę, że jest to zdecydowanie film warty zobaczenia. Mini giętarka była projektem, który był mi potrzebny, więc dlaczego by również nie zrobić filmu z budowy? Mam nadzieję, że projekt komuś się przyda, a na mojej stronie można znaleźć darmowe plany jej budowy. Elektryczna deskorolka oraz system podlewania do szklarni były ulepszonymi i przebudowanymi projektami, które powstały już dość dawno temu, a pewnie jeszcze nie raz będę miał okazję je ulepszyć w przyszłości. Film o samolocie z pianki jest prawdopodobnie jednym z moich ulubionych. Jest to nie tylko mini instruktaż tego, jak piankowy szybowiec może zostać przerobiony na samolot zdalnie sterowany, ale również historia wielu niepowodzeń, która mówi, że nie warto się poddawać, nawet kiedy jest ciężko. Film o śmigłach toroidalnych to wynik mojego zaciekawienia tematem i chęć sprawdzenia, czy naprawdę mają one sens. Tutaj nastąpił też mały przełom, ponieważ shorty na temat tych śmigieł zdobyły setki tysięcy wyświetleń na YouTubie, a na TikToku jeden z nich przekroczył milion. Byłem zaskoczony, że tak bardzo techniczna tematyka może zdobyć aż tyle wyświetleń. Od tego momentu shorty stały się nieodłączną częścią Prostych Części i przyciągnęły na kanał bardzo dużą widownię. Kolejny mały przełom nastąpił wraz z opublikowaniem filmu o maszynie do liczenia śrub. Film ten wywołał wiele kontrowersji i szybko polubił go algorytm, dzięki czemu aktualnie ma już ponad osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Do problemu liczenia śrub jeszcze będę wracał w przyszłym roku, jeśli tylko będę miał na to czas, ale nie, nie będę do tego używał wagi. Cztery następne filmy o tematyce robotycznej nie zyskały dużych wyświetleń, ale sądząc po komentarzach i współczynniku lajków na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a czasami nawet sto procent, myślę, że się spodobały. Ale pracowałem nie tylko nad filmami i w momencie, kiedy publikowane były filmy o robotach, starałem się też uruchomić sklep Prostych Części. Po wielu godzinach modyfikowania WordPressa udało mi się stworzyć ładny i przejrzysty sklep, który mam nadzieję w przyszłości będzie dla Was bardzo pomocny. Budowanie drukarki trzy D od podstaw było małym wstępem do, miejmy nadzieję, dużo większej ilości materiałów na temat druku trzy D. Film o moim domowym warsztacie był dla mnie bardzo ważny, gdyż to tutaj będę pracował nad moimi projektami. Mam nadzieję, że już niedługo uda się dokończyć budowę nowego warsztatu na nieco większe narzędzia.
Świąteczny poradnik zakupowy dla Majsterkowicza, mimo tego, że robiony naprawdę na ostatni moment, wypadł bardzo dobrze i jeśli tylko będzie zainteresowanie, to myślę, że można tego typu filmy robić co roku przed świętami. I ostatnim filmem na kanale Proste Części i drugim z największą liczbą wyświetleń jest film o malowaniu proszkowym. Trochę nie spodziewałem się takiego sukcesu akurat tego filmu, ale bardzo się cieszę. Udowadnia to, że na polskim YouTubie da się przebić z filmami, które mam nadzieję mają w sobie coś więcej niż to, co widać w karcie na czasie. Powstała również cała seria shortów z kalendarza adwentowego LEGO, co być może nie było powiązane z moimi projektami, ale był to taki mały eksperyment, żeby sprawdzić, co się stanie, jeśli będę publikował filmy codziennie przez tak długi okres czasu oraz wyzwanie dla mnie, aby codziennie nagrać jeden prosty i krótki filmik. Podsumowując ten niepełny rok, kanał Proste Części zebrał w sumie trzy i trzy dziesiąte miliona wyświetleń i zarobił szalone, uwaga, tysiąc dwieście złotych z reklam na YouTubie. Na początku wspominałem, że uratowaliście ten kanał, a to dlatego, że miałem taki bardzo ambitny plan, żeby kontynuować Proste Części tylko jeśli uda się do końca roku zdobyć dziesięć tysięcy subskrypcji. Aktualnie na koniec roku mamy ponad piętnaście tysięcy, a więc z całą pewnością Proste Części będą kontynuowane. Udało się również zrealizować pierwsze zamówienia na sklepie internetowym Proste Części, zdobyć dziesięć tysięcy obserwatorów na TikToku i ponad tysiąc na Instagramie. I za te wszystkie naprawdę duże liczby bardzo Wam wszystkim dziękuję. A na koniec, mimo tego, że ten rok był naprawdę dobry, to życzę Wam i sobie, żeby przyszły był jeszcze lepszy.